Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Snow i kontynuujemy naszą przygodę w Alone in the Dark. W poprzednim odcinku tak naprawdę nie działo się nic szczególnego. Jeździliśmy tylko po parku, niwelując te drzewka, które były rozmieszczone w niektórych miejscach, na przykład w tych. Nie wiem, czemu tutaj się nadal świeci, jak tutaj już zniszczyliśmy. Ale zaraz do tego dojdziemy. Było tutaj. A, czy gra mnie troluje znowu? Zróbmy mały eksperyment. Gdzie zgubiłeś tą butlę? Edward, ty sobie nie rób jaj, człowieku. Dobra, zobaczymy, czy to zadziała. Tak, jeszcze pocisków nie mam. The hell? No myślałem, że to wybuchnie. Dobra, zabierzmy sobie amunicję. A skoro nie chcę po dobroci, to spróbuj, spróbujemy inaczej. Mhm. I to też. Dobra, nie pali się. Tak więc gdzieś może jeszcze w tym budynku będzie to drzewko. I oczywiście Sara nie odnalazła się do tej pory. Nie mam pojęcia, co się z nią stało. Sprawdziłem ostatnie nagranie i była ona ostatni raz widziana na fotelu pasażera w aucie, które spadało w przepaść. Tak więc są trzy możliwości. Co to jest? Taśma, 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 coś. O, chcę to, to chcę. Halo, gro. Właśnie, to chcę. Są trzy możliwości. Pierwsza z nich, po prostu gra się zbagowała i Sara za nami podąża jako taki duszek. To jest pierwsza możliwość. Druga możliwość jest taka, że Sara pojawi się przy okazji najbliższej cutscenki czy czegoś takiego. A, po trze- a trzecia możliwość jest taka, no zbliż te przewody do siebie. Nie wiem, czy z nimi coś trzeba zrobić. Najwidoczniej nie. Dobra, zostawię. Trzecia możliwość jest taka, że twórcy gry po prostu nie, za, nie zimplementowali śmierci Sary do gry. Stwierdzili, że jaki pacan, jaki debil będzie próbował przeskakiwać razem z nią przez przepaść, której ewidentnie nie da się przeskoczyć. No niestety, nie pomyśleli o mnie.
Nie gaś latarki, sieroto ruska. Tak więc ewentualnie jeśli się okaże, że Sara nie żyje, a gra w swojej łaskawości nie poinformowała nas o tym, niestety będę musiał powtarzać ten etap. Czy ja tutaj mogę coś zrobić? Wysadzić coś? Dobra, wyjdźmy na górę. Nie zacinaj się, dziękuję ci bardzo, Edwardzie. Prądu tam nie można włączyć. Edward. No. Dobra, już coś słyszę. <clears throat> Pistolecik. O, to są na pewno zombiaki. Zapraszam. Czy te drzwi były wyważone? Co ten ekwipunek tu robi? Dobra, znowu mam zakłócenia. Moment, czy gra mi się zgliczowała drugi raz? No, przeciwników tu nie ma. Drzewka również. Ten przedmiot wrócił na swoje miejsce, o dziwo. E, niby coś mógłbym tutaj zrobić. Dobra, podnieś to. Możesz to podnieść jeszcze raz? Nie, nie możesz. O co tutaj chodzi? Dobra, chrzanić to. Rzućmy jeszcze okiem tutaj. Co my tutaj mamy? E, torebka z krwią. Po co nam to? Czy jest jakiś opis? Worek z krwią. Dobra, ewentualnie będziemy tym zwabiać wampirki. Czy te całe nietoperki. Coś niedobrego dzieje się z tą grą.
Edward, biegaj. No. No kurczę, jak diabli to mi tam wskazuje, że w środku jest. Może gdzieś tutaj. A nie? Gdzieś. No tutaj na pewno nie. O, o. Wypróbujemy. O. Aj, aj, nie bij, nie bij, nie bij. No i sobie poszedł. Wracaj tu. Nie unikaj moich strzałów. No! Bardzo fajny patent. Na pewno będzie to pomocne. Um, młot, młot. No młot się do niczego nie przyda. Baseball tym bardziej. Coś tutaj? Nie. Z tego co pamiętam, to tutaj chyba były, były dwa te zombiaczki. A nie, one były na głównej drodze. No jasny gwint, dlaczego ta gra... O! Trzymać się ode mnie z daleka. Byli tam, byli tam, widziałem. Dlaczego ta gra mi wskazuje, że tutaj jeszcze coś jest? Dobra, chrzanię to. Idziemy do muzeum. Chyba że tutaj gdzieś na tym, na głównym placu. No ale nie, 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 nie. No dobra, olejemy to. Możemy się tędy przedostać? Możemy. Dobra, przynajmniej ominiemy tamtych. Nie ma tu dziury.
I dlaczego latarka nie chce mi świecić? Zero. Okej. Ewidentnie z tą grą coś dzieje się złego. Bateria była na sto procent. Halo? Ktokolwiek? Cokolwiek? Dobra, chciałbym dostać jakiś wóz, żeby się przedostać. Sara? Nie. Okej, <laughs> tędy na pewno nie. To chodźmy tutaj na górę. Tutaj dotrzemy do pierwszego miejsca, tak. No właśnie, Sara gdzieś tam <laughs> zaginęła. Mm, niech ja tylko spojrzę na mapę. Jesteśmy tutaj, musimy dotrzeć aż tutaj. A po drodze nigdzie nie ma samochodu. Oj, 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 może być ciężko. Przecież tych samochodów było pełno. Przecież nie mogły wyparować. Dobra, Edward, zejdź na dół. Może będzie jakiś niezaznaczony na mapie. No przecież było... Aha, pojawił się jakiś. Dobra. Już się bałem. Czy tędy można przejść? Tak, bez latarki nic nie widzę. Wkładam świeżą baterię. Zobaczymy, ile ona pociągnie. O, oczywiście. Um, dobra. Musimy się wrócić. Będę tak błądził i błądził. Najbardziej nurtuje mnie to, co się faktycznie stało z Sarą. Bo ja naprawdę nie chcę powtarzać tego wszystkiego. <laughs> Nie chcę się ścigać z nietoperzami i tak dalej. Nie chcę, żeby we mnie ciskały różnymi przedmiotami.
Widziałeś może Sarę? Nie. Szkoda. Edward, zostaw go. To, że nie widział Sary, nie znaczy, że musisz go skopać. Dobra, jeden pojazd jest tam u góry. Może uda nam się jakimś cudem tam do niego dostać. Sara. Być może gdzieś coś. Nie. A, tylko pytanie, jak się tam dostać? Czy ja będę błądził po tym cholernym parku w nieskończoność? Okej, nie tędy. Kolejne ciała. Mm, tędy również nie. Sara? Nie. Kręcę się w kółko. Za chwilę przerwę nagrywanie. Hop, hop, ktokolwiek. Słyszałem was, dziady. No, który mi się pokaże? Dobra, tą drogą chyba dojdziemy do jakiegoś pojazdu. Przynajmniej mam taką nadzieję. Albo i nie dojdziemy. Bo wróciłem do punktu wyjścia. Shit. No na miłość boską, jak ja mam się stąd wydostać? Tutaj jest ten most zawalony. Po drugiej stronie jest niby samochód, ale... Dobra. Idziemy tam jeszcze sprawdzić. Jeśli nie będzie tam tego samochodu, to przerwę faktycznie nagrywanie, bo to nie ma sensu. Nie będę tracił waszego czasu. Pamiętam, że jednym samochodem chyba gdzieś tutaj spadłem. Edward, przeskocz. Oż ty sieroto. Nie możesz się przedostać przez kamienie. Dziękuję ci bardzo. Wow, wow. I być może to jest <laughs> właśnie mój wrak.
Dobra, skoro tutaj jest... Nie, Edward! Połamiesz sobie nogi i co będzie? Dobra. Musimy znaleźć jakoś, prze-, jakoś przejście w tamtą stronę. Tylko jak tego dokonać? I znowu się wrócę tutaj. Dobra, ale tam chyba przed nami widzę jakiś wóz. Więc go sobie pożyczę. Tak, znowu ten wózek jedzie w naszą stronę. Można się tędy przedostać jakoś? Yy, nie wygląda. Ale możemy tędy. Czy to w ogóle coś da? Yy, jesteśmy tutaj. To jest ta droga. Tak, da i dużo. <laughs> Chwała, chwała. Napiję się. Ten wóz jest niby tam. Gdzie? Słyszę, ale nie widzę. Najgorsze, co może być. Tu jesteś. Nie, nie dam ci buzi. Jeszcze gdzieś po tej stronie. Tak. Ile pocisków? Pięć. Tutaj. Nie, możemy się bawić pistoletem. Dobra. Jeszcze chyba jakiegoś słyszę. Halo? A tędy? Aha, tutaj przejdę. Dobra, tam myślałem, że stoi samochód, to to po prostu były światła z miasta. Ale wreszcie, wreszcie na, do... na dobrej drodze. Tylko wolałbym się tutaj przemieszczać właśnie samochodem, żeby nie musieć walczyć z tymi wszystkimi potworkami. Dobra, jakiś, jakiś jest przed nami. Nie obraziłbym się również, gdybym wsiadł, a tam... O, dzień dobry, Sara. Ale tak nie będzie. O, no i gdzie jest ten samochód?
Dobra, może gdzieś tutaj? O fuck. Aha, już jeden za drzewem się czai. Noż kurde. Jasnej... Oj, ty pierunie ruski. No i pitły. Dobra, tutaj mam samochód. Chrzanię was. Wiem, miotam się. Miotam się strasznie. A nie, to jest ten, co tam w przepaść spadł. <laughs> Dobra. Trzeba ich załatwić. Nie ma tutaj gdzieś ognia? Nie ma. Gdybyś tak nie skakał jak małpka w zoo, byłbym bardzo szczęśliwy. No, to był twój błąd, że się odwróciłeś plecami. Jeden pocisk. Gdzie jesteś tutaj?